Zanim zaczniemy odcinek, przypominam o konkursie na komputer gamingowy. Jedyne co wystarczy zrobić, wystarczy wpisać kod ewela w sklepie i przeczytać opis. Powodzenia!
Dzisiaj mamy troszeczkę inną reakcję dla Was.
Dzisiaj największy cringe roku.
Największy cringe roku i przejdziemy sobie całą historię naszego kanału od pięćdziesięciu subskrypcji do tysiąca, do dwóch, do trzech. Zobaczycie najważniejsze filmy w naszym życiu, można powiedzieć.
Studenciak, zobacz.
No, pozdrawiamy.
Dobra, lecimy.
Pierwszy filmik na naszym kanale to jest podziękowanie na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji.
Podziękowania dla Eweli, dla Studenciaka, dla Angela, Predatora, Guciek i Hubik to były pierwsze osoby, które nas oglądały. A w sumie to ciebie, bo ja wtedy jeszcze nie miałam komputera i nie grałam.
Dokładnie tak. Ogółem ja na początku prowadziłem sam ten kanał, później dopiero doszła Ewela na, no po jakimś tygodniu, dwóch.
A to będzie tylko muzyka?
Tu będzie tylko muzyka. Co jest najważniejsze, to jest totalnie pierwszy film na naszym kanale. Tutaj proszę się nie nabijać ze mnie.
Z tej strony Rafa.
To jest debiut Rafała.
Słuchajcie, chciałbym was zaprosić na nową serię, na nową serię
Z kamerą.
Strasznie cichutko cię słychać, Rafał.
Bitwa na Śnieżki. Dzisiaj graliśmy z chłopakami, był tam Rewers, Liptonek. Zobaczycie to dalej w filmie.
Rewers!
Chciałbym wspomnieć o tym, że aby zagrać w drugim odcinku, trzeba zostawić swój, swój nick na
Rafał to był w ogóle po winie jakimś, nie? Byłeś pijany chyba.
Nie, to na tym pięćdziesiąt subków.
dole, na dole filmu, zostawić łapkę, a nowych zapraszam do subskrybowania kanału.
Aha!
Na razie miłego oglądania, hej.
No i dobrze ci poszło jak na pierwszy raz.
Dzień dobry.
Aha,
Mówisz? To
Przywitajcie się wszystkim.
tutaj to także jak się
pierwszy filmik z kamerą wtedy.
Zaczynamy bitwę.
zastanawiacie, co pierwsze było na naszym kanale, to C S.
Wcześniej przegraliśmy dwa do sześciu.
Najgorsze jest to, że ja to wszystko tak pamiętam, jakby to było dzisiaj, nie? A to już minęło dwa i pół roku.
Pamiętasz to ja tego w ogóle, Liptonek, pamiętasz Liptonka?
Pamiętam. Pamiętam.
Oceniajcie, jak tutaj Rafał, ty tutaj byłeś pewny siebie, nie wstydziłeś się, zobacz.
No właśnie nie wiem, szczerze to chyba lepiej nagrywałem niż teraz, tak mi się wydaje.
Łapka w górę oczywiście. Łapka w górę musi być i porównajcie, czy Rafał się zmienił e, tak e, wizerunkowo. Rafał, zmieniłeś się?
No wyłysia-, wyłysiałem trochę i zgrubłem, tak mi się wydaje.
Przegrałem się z tym, czyli to były rewersy.
Zobaczcie w ogóle jaka jakość kamery. Pierwsza kamerka była taka dosyć
Zapraszamy także zapraszam
Żółta <laughs> i żółta taka, nie?
słaba, no. I tutaj wielkie dołączenie Eweliny.
Siemanko, z tej strony Rafa. Słuchajcie, jako że nie
Ewelo!
Oj.
udało nam się nagrać tego filmiku z treningiem, postanowiliśmy,
Jaki dźwięk!
Jakie zamazane.
że nagramy coś innego.
Ja się patrzę...
<laughs> Nie wycięliśmy takiego czegoś.
Postanowiliśmy. Słuchajcie, jako że nie udało nam się nagrać tego filmiku z treningiem, postanowiliśmy, że nagramy coś innego.
Super montaż. O wow, do oka mi trafiłaś.
Ja nawet się nie uczę sama.
Yy.
Eee.
No.
Nazwę snapa damy w opisie, tak?
Tak, w opisie albo nawet w tytule ją dodamy.
Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że jest coś takiego jak edytowanie filmów.
No i co, przepraszamy jeszcze raz, że obiecaliśmy ten filmik z treningiem, ale
I my byliśmy razem we dwójkę i żebyśmy sobie nie...
Tak mi dobrze szło.
słuchajcie, nagrywaliśmy go chyba z pięć razy i
Ja się w ogóle nie patrzę kamerkę, tylko cały czas podgląd, widzisz? Cały czas.
No, czy ja dobrze wyglądam?
naprawdę no, nagraliśmy, grano drugi raz
Tu poprawię, tu poprawię.
W ogóle się nie patrzę w kamerkę.
czy grał dźwięk kolejny raz, a w czwartym razie przez przypadek
Rafał niby mnie przytula, niby oddalony, niby taka przerwa.
Tak.
usunęliśmy.
<laughs> Ja też byłam chudsza.
A co dopiero nagrywaliśmy o Snapie, o
No w sumie?
No.
Snapchacie wcześniej.
Taka malusia w ogóle, nie?
Bo takie miałam rączki małe.
Karta nam się skończyła i pamięci brakło. I musimy to zrobić znowu. Czyli to właśnie zrobimy właśnie to teraz. <laughs> Słuchajcie, także u nas wszystko
Ja tylko, ja się zacięłam, widzisz?
No.
Ja się tylko w miejscu i, i się śmieję.
będziecie mieli w tytule, w opisie. Dołączajcie do nas teraz.
<laughs> No.
Śmiać mi
Dzisiaj mamy live do
Już
się chciało.
godziny dwudziestej
nie mogłaś wytrzymać.
Bo to chyba z pięćdziesiąt razy.
pierwszej. No wiem.
Co to było? To jest żałosne. Nasze intro, zobaczcie, zawsze pod każdym filmem każdy nam pisał, że to intro z neta. I tak było.
Tak, ale mi się to bardzo podoba i może zrobimy sobie remake tego. Co wy na to? Napiszcie w komentarzu, czy byście taki chcieli.
Patrz, w twojej bluzie nieuczesana w ogóle.
I... Słupki pod choinkę, zawsze mówimy o tym na live'ach, no nie? Jak jest cel subów.
No.
Patrzcie się tutaj, tu w ogóle, tu tak zmieńmy trochę oblicze tych filmików, nie tylko cringe, trzeba pokaza- pokazać też skilla.
Ej, jak nagrywasz? Daję jej wygrać, bo jest chora.
Rafał właśnie tutaj z dziewczyną grał, nie?
Mhm.
I tam usłyszę, że mu Rafał mówi, daj jej wygrać.
I co?
I ja wtedy nie miałam komputera, ja po prostu siedziałam i patrzyłam, jak Rafał gra po osiem godzin
Siema Mikołaj.
Non-scoop będzie, patrzcie się, trafię w głowę.
dziennie.
Siema, jak się nazywasz?
Ej, lol!
Zdrink.
Ja nie widziałam nawet tego.
Ja tu nawet mówię, trafiłem w głowę?
Siema Mikołaj.
Non-scoop będzie, patrzcie się, trafię w głowę.
Siema, jak się nazywasz?
Ej, lol!
Pozdro, to było dobre.
Ej, to się nagrało?
I ta muzyka, patrz na moją minę.
<laughs>
Ja nie wiedziałam, bo o co chodzi.
Siemano, witam was wszystkich z tej,
Pro.
Ej, ale fajne tło.
strony Rafa. Dopiero otworzyłem grupę Facebook,
A co to za tło?
Nie wiem.
nową grupę.
Skąd to tło?
Także dołączcie do tej grupy, tam będą wszelkie informacje.
Jaka muza.
I skąd my mamy takie czarne tło? Fajnie to wygląda. I tutaj przechodzimy do Omegli, bo też mieliśmy content omeglowy troszeczkę na początku.
Dzisiaj mamy problemy z internetem i nie możemy wejść na live'a. Postanowiliśmy, że nagramy troszkę
O.
Patrz, jaka profeska.
inny filmik, który będzie związany z Omegle.
No.
Zapraszamy was do subskrypcji, udostępniania tego.
Co tak buczy? Ma pralkę.
I informujemy Was, że live dopiero odbędzie się dwunastego listopada, o której godzinie sprawdźcie sobie na fanpage'u.
O, uwaga. Polskie Radio.
Jaka, jaki entuzjazm w głosie.
No.
Halo? Hej.
No tutaj trochę były ten, podrywy.
Hej. A leci pomalutku, a tam?
Tam nie widać w ogóle.
No.
Jak macie na imię, ile macie lat, powiedzcie mi coś o sobie. Po kolei, od lewej strony. Biała dziewczyna w białym na ramionczkach.
Rafał.
One nie wiedzą, co się dzieje chyba.
No dalej, dalej, dalej.
Jaki cwaniaczek. Na, Rafał, na cwaniaczka się robią.
No ale posłuchałeś się, dziwne.
siedemnaście lat. To one były starsze ode mnie. Nie w moim wieku.
No.
Wtedy. Wtedy.
Taka reakcja na podrywy. Twoja będzie na mnie.
Do trzeciej klasy gimnazjum. Ja cię kręcę.
Ale sztywno.
No.
Tutaj ja, tam w rogu ja siedzę i za chwilę się pokażę.
Siedem. A czemu się czerwienisz?
Jaki to jest cringe, Boże.
Nieprawda, przez chwilę to się stało. No mówię ci.
Ona miała bardziej takiego ten cringe'a tam.
A czekajcie, chodźcie tu na chwilę. Uśmiechniecie się ładnie?
No uśmiechnijcie się ładnie.
To jest na publicznym?
Pedofil jakiś. Nie, chyba nie.
No możecie czy nie możecie? No bo pójdę dalej.
Tak, chciała się uśmiać. Tej się chyba, chyba się spodobałaś.
Ej, pójdę dalej, no albo... A...
Rafał tutaj ten, jak to się mówi, szantażuje.
No jesteście czy nie? No to ładnie się uśmiechnijcie jak możecie, no.
<laughs>
Nie rozumiem.
Nie mogę na to patrzeć.
Tak, słucham. Możecie mi zadać pytanie, tak.
Czekaj, jakie pytanie? A czy nagrywasz na...
No.
Tak, nagrywam na YouTubie i właśnie was widzi trzy tysiące ludzi.
Czy tysiące ludzi wtedy było?
Patrz, <laughs> o, to uwierzyły, to jest najlepsze.
A nie, nie było wtedy tyle ludzi?
No nie, dwadzieścia osób może było.
Ej, on kłamie.
<laughs>
I to teraz ja, ale to było, że... Ale to jest wstyd! Następne.
Tutaj mamy pierwszy tysiąc na YouTubie.
Witamy.
Zobaczcie, jacy jesteśmy wychudzeni.
Dobrze, to będzie nasz pierwszy odcinek.
Widać, że czerwony to mój kolor chyba, bo to też czerwono.
Siema. Brakuje nam w tej chwili osiem, sześć, sześć słupków.
A to już chyba widzieli oni, czy nie?
Kusia, powiedz coś o tym.
Że oni specjalnie to robią.
Ja wiem, ale będziemy mieć to jeszcze odcinek.
Nie, nie, nie. Kto sobie obczaił, to widział, nie?
osiem słupków nam brakuje do tysiąca, także zobaczymy, kto będzie tysięcznym
Patrz, jak mówisz w kamerę.
Mhm.
słupkiem.
Jeden sub, słuchajcie, tysiąc subów wtedy.
dziewięć, dziewięć,
Jak to cieszyło, nie? I wy
No.
Chłopaki, no wbijcie to dziesięć.
specjalnie tam dawaliście. Kto nas pamięta z tego czasu, to zostawia komentarz pod spodem.
Ten tysiąc. cztery.
I uwaga, szampan, szampan będzie?
Trzy.
Tysiąc sześć.
Słuchajcie, dla nas tysiąc subów wbić wtedy to było jak milion, nie?
dziewięć, dziewięć, sześć, nie dzwonię na policję na nas, kurde.
No, a czekaj, oglądam naszą reakcję. Coś tak nie za bardzo się ucieszyliśmy.
Dobra, chłopaki, jeszcze raz.
No bo wiedzieliśmy, że to...
sto dwa.
No nie wiem.
tysiąc dwanaście subów.
Dobra, nie baw się.
O nie, jest jednak buziaczek, chyba pierwszy.
tysiąc jedenaście.
Tutaj pierwszy raz możecie zobaczyć, jak Rafał mnie całuje na streamie, bo tak to, to nie ma takich rzeczy, nie?
No, jak nie? No, głupio ci, głupio ci. I tutaj po tym ogółem ja z Eweliną położyliśmy się i ja mówię tak do Eweliny. Udało się, udało się, mamy tysiąc subów, udało się.
Wy... Zobaczcie na to, jaka jakość.
dwa, jeden, rozbijaj, kochanie.
W ogóle ten materiał, o tu jeszcze na sam początek intro.
No, ale to intro tak fajnie i ta muzyka, nie?
Ja w ogóle się w kamerę nie patrzę i tak ten, patrz na mój zestresowaną twarz. W ogóle ja opowiem historię tego odcinka. To nagrywaliśmy w pokoju mamy Rafała, jak jej nie było, i ten materiał z tyłu specjalnie przyklejaliśmy jakąś taśmą do ściany, bo była tam jakaś tapeta w kwiatki, żeby nie było takiego.
Do ściany, no. Tak było.
A te worki to są, te worki...
<laughs> To są na śmieci jakieś.
To są te worki żółte, to są worki na śmieci.
Ale czyste.
Pojechaliśmy do sklepu, tylko takie było. I to ciasto też my robiliśmy, nie? Z mąki i z wody chyba tylko, nie?
Tak, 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 tak. Słuchajcie, jak będzie pod tym filmem dwieście dwadzieścia dwie łapki, to zrobimy pizza challenge jeszcze raz.
Pod tym?
No, pod tym filmem.
Dobra.
Już mamy naszą pizzę gotową.
O, jest nawet ostrość. To takie fioletowe to są yy, gumy takie, nie gumy, tylko pianki takie.
Pianki, no, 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 no. Tu ta stabilna kamera, to było takie profesjonalne. Nic się nie działo.
No i tu w ogóle tam widać więcej stołu, tu mniej, krzywo kamera.
I zobaczymy, jak Rafał zareaguje.
A pamiętasz, na czym my tą kamerę ustawialiśmy? Bo nie mieliśmy stojaka do nagrywania.
No jakiś...
Na pudłach.
A ty byłeś ten, wypluwaś to do zlewu, nie?
<laughs> No.
Rafał to rzeczywiście wypluwał do zlewu, mu nie smakowało.
No i proszę, proszę, co to był za content, Ewela?
Nie wiem, ale patrz, jaka jestem smutna.
Będzie to drunk stream.
Chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić, więc kto ma ochotę o dwudziestej
Jaki entuzjazm w głosie, normalnie. Ewela pełna życia.
będzie dobra zabawa, fajnie będzie.
Fajnie będzie, będzie dobra zabawa, przyjdźcie. Ty w ogóle chciałaś wtedy nagrywać filmy na YouTube?
Chyba nie za bardzo.
<laughs>
Chyba Rafał mnie zmusił do YouTube'a.
Mówisz?
Wstydziłam się i w ogóle bałam się reakcji innych.
Nie, ty chyba nie chciałaś nagrywać, mi się wydaje. Siemano, z tej strony Rafa, słuchajcie, robimy sobie drugą część Q and A. Kochanie, jesteś... Ale to jest piękne miejsce.
Był.
Słuchajcie, jeśli chcecie, zrobimy wam Q and A w tym miejscu. Dzisiaj z nami jest Łukasz, synek mojej siostry, jesteśmy teraz na
Jaki mały!
No.
spacerze i tak wzięliśmy aparat, myśleliśmy, że coś
Mały bancek.
I lód był na jeziorze.
nagramy i Tak. Nagramy.
A my tego Q and A nie nagrywa, nie dodaliśmy.
Dokładnie. Zadawajcie nam pytania w komentarzach. To Q and A, gdzie to,
Nie nagraliśmy w końcu tego Q and A.
Chyba nie nagraliśmy.
gdzie to zrobił Q and A?
Siemanko, to znowu ja i znowu mamy dla Was
Siemanko. Siemanko.
siedemnaście dwadzieścia pięć.
tym razem do wygrania P dziewięćdziesiąt Asimov.
No.
Zasady to łapka w górę,
Giveaway? Giveaway.
Co to za P, P dziewięćdziesiąt?
Giveaway.
komentarz siedemnaście dwadzieścia pięć.
No, z tego P dziewięćdziesiąt.
I bardzo ważne, tym razem wygrywa osoba
Ale jak się nazywa?
Nie wiem. Nie.
ta, która będzie miała jak najwięcej łapek.
Asimov. <laughs> To dopiero to powiedziałaś.
Tak?
I jeszcze bardzo prosimy o zostawienie swojego trade linka osobie,
No, ale jakie grafiki profesjonalne.
Tra-, tra-, tradinga?
która
<laughs>
Ta dupa to on po prostu nas zabija i zabija. Siemanko, z tej strony Ewela. Jak widzicie, nie ma z nami dzisiaj Rafała.
Najlepsze jest to, że to nie jest Ewelina.
Mieliście pod ostatnim filmikiem zrobić pełno łapek w górę, a nie było łapek w górę, więc nadrabiamy
To nie są jej ręce, a nikt tego nie zrozumiał.
To jest Not My Arms Challenge i są ręce Rafała, a ja mówię.
przy tym odcinku, zbieramy łapki w górę, żeby Rafał przy następnym odcinku się pokazał.
<laughs> Rafa, wracaj. Ja to zrobiłam, pamiętam, jak się cieszyłam z tej buźki, jaką kozacką zrobiłam.
No.
I dzisiaj sobie będziemy grać deathmatcha. Mój, yy, moja forma dzisiaj chyba trochę, trochę chyba troszkę spadła, ale się nie będziemy przejmować i musicie wiedzieć o tę scenę.
Patrz, jakie ty miałeś małe rączki, może dlatego, bo to widać, jakby to były moje, nie?
Bierzemy myszkę i jedziemy sobie tak na sam, jeszcze troszeczkę do góry.
Pozdro.
Tutaj pamiętny bardzo dla nas dzień.
siedemnastego grudzień.
Tak.
Dzisiaj pierwszy dzień w Zakopanem. Oto jak mamy obok domku piękne widoki, tam widać góry.
Ale ta kamera aż mnie tak oczy bolą. Widzimy teraz piękne widoki Zakopanego.
Masakra. Słuchajcie tego.
Widzimy tam Giewont, Rysy gdzieś tam daleko, Morskie Oko pewnie z tamtej strony.
Muzyka za głośna. Ale pogoda była ładna.
Ale tu nie o to chodzi, my nie przyjechaliśmy do Zakopanego na widoki. My przyjechaliśmy na sanki! <laughs> I tu
Ale wiecie, jak było kozacko, Rafał aż sobie tyłek chyba odmroził wtedy, nie?
szalona Ewela, no.
O ja.
<laughs> Kręci, kręci! <laughs> Super było.
Ale fajnie wtedy było, pamiętam. I właśnie dlaczego tutaj to jest y, pamiętny dzień, bo Rafał mi się wtedy oświadczył.
No.
To było w którym roku? W dwa tysiące szesnastym, nie?
O, uwaga!
Rafał.
<laughs>
Mikołaj!
Ale kozak.
I ta góra była stroma, to się tak wydaje, że to jest płasko, a ta góra, patrzcie, jak Rafał tam zajechał, a tam na dół było takie siup na dół, nie?
Aha.
Część druga. Wyruszamy w wyprawę górską.
Ale stabilna ręka Eweli.
To szliśmy w góry, poszliśmy tak nieprofesjonalnie ubrani, goście tam w nartach szli.
Bo my, my to mamy nagrane przecież, jak my tam wychodzimy. Ja w ogóle o tym zapomniałem.
No, tylko... No dawno tego nie oglądałem. To może nagramy osobny filmik, reakcja.
Dobra, reakcja na oświadczyny zrobimy takie.
Reakcja na oświadczenie i w ogóle opowiem wam całą historię, bo się przy oświadczynach prawie pokłóciliśmy, a jak będziecie chcieli, to wam nagramy osobny, y, osobny odcinek właśnie.
No. A co będziesz o tym mówić i się kłócić teraz ze mną, co?
No bo Rafał chciał nagrywać, a ja niego nie rozumiałam, co on chce nagrywać, a on chciał po prostu nagrać na pamiątkę, jak się oświadcza.
Zostawiajcie łapeczki w górę wszyscy. No i co? Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Zostawiajcie subskrypcję i wbijajcie na nasze Instagramy, bo tam będziemy wybierać, co nagrywamy jutro.
Na razie, pa pa.
Bye bye!